W poniedziałek odbyła się pięćdziesiąta siódma sesja Rady Miejskiej w Sieradzu. Przegłosowane zostały projekty uchwał dotyczące zmian w wieloletniej prognozie finansowej i w budżecie miasta na ten rok. Obydwie uchwały zostały przyjęte dwudziestoma głosami za, przy jednym wstrzymującym się. Jeżeli chodzi o zmiany w budżecie, to korekty w wydatkach majątkowych dotyczyć będą remontów dróg. O dwieście czterdzieści pięć tysięcy złotych zostaną zmniejszone środki na budowę ulicy Piątkowskiej i Sternfelda. czterdzieści pięć tysięcy pójdzie na budowę drogi gminnej na Górce Kłodzkiej, a dwieście tysięcy na budowę łącznika ulicy jedenastego listopada z Braterstwa Broni. Wśród innych wydatków środki w kwocie stu trzydziestu tysięcy złotych na zadania z zakresu kultury fizycznej i sportu to efekt przesunięcia środków zarezerwowanych na organizację konkursów na realizację zadań publicznych na dofinansowanie zadań zleconych do realizacji stowarzyszeniom. Korekta w wydatkach dotyczy też projektu Pracuj u siebie. Ma to związek z przesunięciami niewykorzystanych środków z ubiegłego roku i uzyskaniem dotacji z Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Łodzi. Wspomniane remonty zmieniły nie tylko budżet miasta, ale także wieloletnią prognozę finansową odnośnie wydatków majątkowych na inwestycje. Drobne korekty dotyczą także wydatków bieżących na realizację projektów. Plan został zwiększony o dwadzieścia pięć tysięcy, a to za sprawą programu polityki zdrowotnej w zakresie profilaktyki zakażeń wirusem brodawczaka ludzkiego i promocji szczepień przeciwko wirusowi H P V. Na ten cel pójdzie dziesięć tysięcy. Zaś piętnaście tysięcy na program wyznaczenie obszaru i granic aglomeracji Sieradz, poprawa gospodarki odpadami komunalnymi. W wydatkach bieżących na projekty plan na wspomniany wcześniej program Pracuj u siebie, obejmujący stworzenie warunków do podjęcia działalności gospodarczej, został zwiększony o prawie sto pięć tysięcy na bieżący rok i o kwotę ponad stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy na rok przyszły.